Wizyta wojewody świętokrzyskiego Bożentyny Pałki-Koruby oraz komendanta wojewódzkiego policji generała Mirosława Schlossera na sesji Rady Miejskiej w Staszowie były okazją do uroczystego otwarcia i oddania do użytku zakończonej rewitalizacji na osiedlu Ogrody. W ramach inwestycji przebudowane zostały ulice Hanki Sawickiej, Legionów Polskich, Krasickiego, Traugutta, P K W N, Łącznik, Sikorskiego i Mickiewicza w Staszowie. Remonty dróg zostały poprzedzone przed budową kanalizacji deszczowej. Inwestycja była współfinansowana w pięćdziesięciu procentach z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych na lata dwa tysiące ósmy do dwa tysiące jedenastego. Szczegółową informację na temat rewitalizacji osiedla Ogrody w Staszowie przedstawił burmistrz Staszowa Romuald Garczewski podczas poprzedzającej uroczystość sesji Rady Miejskiej w Staszowie.
Łączna długość przebudowanych dróg to dwa tysiące siedemset dwanaście metrów wraz z chodnikami, których powierzchnia to siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt pięć metrów kwadratowych oraz sieci kanalizacji deszczowej o długości tysiąc osiemset dziewiętnaście metrów, w tym około osiemdziesięciu przyłączy. Przebudowa kanalizacji sanitarnej o długości dwa tysiące pięćset dwadzieścia osiem metrów wraz z siecią wodociągową o długości tysiąc sześćset czterdzieści metrów. Łączna wartość, wartość całych prac wykonanych na tym osiedlu to kwota cztery miliony dwieście czterdzieści tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych. W tym z Narodowego Programu w ramach dofinansowania milion czterysta dwadzieścia cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt sześć złotych, co stanowi pięćdziesiąt procent kosztów kwalifikowanych tego projektu, a stanowi też to trzydzieści cztery procent wartości ogólnej, dlatego że zadanie nie obejmowało tylko dróg i chodników, ale również wszystkie instalacje, stąd ten udział tylko trzydzieści cztery procent wartości ogólnej, bo nie wszystkie koszty były kwalifikowane. Gmina Staszów wydatkowała z własnych środków fundusz na ten cel porównywalną kwotę milion trzysta czterdzieści pięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt cztery tysiące złotych, co stanowi trzydzieści dwa procent ogólnej wartości. Ukłony składam dla zarządu powiatu w tym momencie nieobecnego pana starosty Gruzla, ale obecnego pana starosty, wicestarosty Michała Skotnickiego i pani wiceprzewodniczącej pani Lucyny Kozłoduj za wsparcie gminy Staszów w ramach zadań z ochrony środowiska.
i tego Funduszu Ochrony Środowiska, gdzie wsparto nas kwotę, kwotą trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych na modernizację kanalizacji deszczowej, co stanowiło osiem procent wartości całości zadania, oraz dotację na, na całe zadanie w wysokości pięćdziesięciu złotych na drogi, bo ta współpraca pozwoliła również na lepszą ocenę i punktację przy ubieganiu się o te środki. I żeby całość była pełna, to, Szanowni Państwo, przedsiębiorstwo nasze, spółka w stu procentach gminy Staszów, wykonało szereg modernizacji na tym osiedlu sieci kanalizacji sanitarnej, w której są w posiadaniu i wodociągowej, za kwotę milion sto dwadzieścia tysięcy złotych. W tym sieć wodociągowa trzysta dwadzieścia tysięcy i kanalizacja sanitarna osiemset. Korzystając z okazji, że pierwszy raz pani wojewoda uczestniczy w sesji, pozwolić sobie i wspólnie tu od nas z panem przewodniczącym, z Radą Miejską, w imieniu swoim własnym, mieszkańców podziękować, pogratulować osiągnięć, sukcesów i chyba tego, co najważniejsze w tym okresie przedmikołajkowym, życzyć pani wojewodzie, żebyśmy mogli się tu spotkać w przyszłym roku na podobnej sesji z panią, która tak dzielnie dowodzi województwem świętokrzyskim, za co serdecznie dziękujemy. Dziękuję bardzo.
Zdanie tylko, może dwa. Bardzo dziękuję. Dziękuję samorządowi Staszowa za te cztery lata współpracy, za dzielne chwile tutaj, które spędzaliśmy w okolicznościach katastroficznych, a jednak się udało. Wówczas ze starostą Garczewskim, dziś z burmistrzem. Za to wszystko, co dobrego spotykało mnie zawsze od samorządów i za tę współpracę, bez której nie ma sukcesu w społecznościach, w których się mieszka i jest. Dziękuję za życzenia na przyszłość.
Gratulacje i życzenia odebrał również generał Mirosław Shlosser. Generał przybył poinformować radnych o rozpoczęciu przebudowy budynku na ulicy Armii Krajowej na Komendę Powiatową Policji w Staszowie.
Chcę również powiedzieć o tej, o czym wspomniał pan burmistrz, że rzeczywiście i mieszkańcy, ale przede wszystkim policjanci tutaj w Staszowie bardzo długo czekali, jeszcze czekają na to, aby zmieniły się ich warunki pracy, aby one się poprawiły, ale również poprawiły się warunki i komfort przyjmowania interesantów, czyli mieszkańców. I w końcu nadszedł ten moment, że rzeczywiście staje się to realne i zaczynamy funkcjonować. Już w grudniu zostaną przeprowadzone pierwsze prace praktycznie przygotowawcze do większej inwestycji na tym obiekcie, który przekazało miasto, przekazaliście Państwo. Za to serdecznie dziękuję. Mamy już środki z termomodernizacji na to, aby rozpocząć wymianę okien, stolarki całej, elewację, docieplenie, to wszystko zrobimy. Ja nie dalej jak wczoraj byłem w Komendzie Głównej i mam przyrzeczenie z Komendy Głównej na środki inwestycyjne. To znaczy, że po prostu przyszły rok to będzie rokiem ciężkiej, żmudnej pracy, który myślę w niedługiej przyszłości zaowocuje tym, że policjanci, tu obecny komendant powiatowy i, i, i wszyscy jego podwładni w jak najszybszym czasie przenoszą się do nowych obiektów, do nowego obiektu, który spełnia standardy dwudziestego pierwszego wieku. Za to serdecznie dziękuję, za to wsparcie. Ja wiem, że sytuacja finansowa w gminie jest trudna, to są trudne czasy, ale myślę, że jeżeli będziemy się nawzajem wspierać, to te trudne czasy jesteśmy w stanie przejść, a w tym czasie zrobić jeszcze coś pożytecznego. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie i za to zaufanie, któreście mnie Państwo obdarzyli. Dziękuję bardzo.